Zaraz po zakończeniu ubiegłorocznego Miasteczka Zdrowia rozpoczęliśmy przygotowanie do tegorocznego Miasteczka Zdrowia i bardzo długo zastanawialiśmy się, jak odpowiedzieć na potrzeby mieszkańców i mieszkanek. Analizowaliśmy, jakie specjalizacje są najtrudniej dostępne, jakie cieszą się największym zainteresowaniem, jakie są po prostu potrzeby. I w wyniku rozmów ze społecznością lokalną, w wyniku z rozmów z ekspertami, ekspertkami, lekarzami, lekarzami, właśnie taką ofertę przygotowaliśmy. Jest to szeroka oferta, można zbadać znamiona, do czego gorąco zapraszam, spotkać się ze specjalistami, którzy zajmują się chorobami płuc, ale także depresją, porozmawiać o profilaktyce i szczepieniach. To jest taka oferta skierowana do rodziców, żeby porozmawiać o szczepieniach ich dzieci. Ale ta oferta jest też bardzo szeroka, stąd też udział Wojskowego Instytutu Medycznego czy też Wojewódzkiego Szpitala Zespolonego. Zależało nam na tym, żeby te obszary, które cieszą się największym zainteresowaniem, ale też są na przykład trudno dostępne, że, żeby mogły być zaproponowane właśnie dzisiaj i właśnie tutaj.
Wczesne znalezienie zmian, które mogą odpowiadać rakowi płuca i rozdiagnozowanie jakby choroby w jej wczesnym stadium pozwala na całkowite wyleczenie. Stąd jakby nacisk, żeby badać się, aktywnie szukać tej choroby u chorych, którzy mają czynniki ryzyka, czyli są aktywnymi palaczami, bądź palili przez wiele lat, bądź mieli duże narażenie na czynniki szkodliwe, na przykład w miejscu pracy, o, lub palenie bierne przez współdomowników.
Czy w przy przypadku raka płuc genetyka ma jakieś znaczenie?
Tak, aktualnie badania genetyczne, które są wykonywane w raku płuca, jakby, czyli od rodzaju nowotworu, pozwalają znacznie wydłużyć życie i, i cieszyć się no, w miarę normalnym życiem przy zaawansowanej chorobie, jak również fakt wykrycia nowotworu w najbliższej rodzinie też powoduje, że jesteśmy bardziej narażeni na tą samą chorobę, co z czynnikami ryzyka spaleniem papierosów zmusza nas do wcześniejszych wykonywania badań, czyli już jakby w wieku lat pięćdziesięciu powinniśmy Myśleć o, o wykonywaniu badań profilaktycznych.
Co sądzicie, sądzicie Państwo o organizacji tego y, typu wydarzeń jak Miasteczko Zdrowia?
Myślę, że jest to bardzo dobra inicjatywa, chociaż ten, żeby podjąć chociaż ten pierwszy krok i przełamać e, tę barierę i spotkać się z lekarzem, z pielęgniarką, z fizjoterapeutą, e, zrobić sobie takie podstawowe badania, które może są e, trudno dostępne w miejscu zamieszkania e, i e, dostać informacje, co robić w e, przypadku e, obecności różnych niepokojących objawów i jak sobie radzić z niektórymi problemami, chociażby na przykład jak rzucić palenie, jak prowadzić zdrowy styl, styl życia.
Orlen jako największa firma w Płocku, jako pracodawca i odpowiedzialny pracodawca, odpowiada na potrzeby społeczności lokalnej. Rozmawiamy z mieszkańcami, mieszkankami Płocka. Wiemy, że zdrowie i profilaktyka i wszystko, co się ze zdrowiem wiąże, jest dla każdego bardzo ważne, a w związku z tym, że jest to jeden z najczęstszych tematów, które poruszamy razem takim w dialogu ze społecznościami lokalnymi, zdecydowaliśmy, że to właśnie wydarzenie, Miasteczko Zdrowia, będzie takim cyklicznym wydarzeniem dla mieszkańców i mieszkanek. Chcemy rozmawiać o zdrowiu, chcemy rozmawiać o profilaktyce, chcemy dać możliwość mieszkańcom i mieszkankom Płocka do tego, żeby mogli uczyć się, czym jest zdrowie, jak zapobiegać chorobom. Ja dzisiaj mam dużo w tym temacie do powiedzenia, jak słychać. I rozmawiać o profilaktyce. I stąd ten pomysł, po prostu jako dobry sąsiad, odpowiedzialny sąsiad, uczestnik tej społeczności lokalnej, chcemy ze społecznością żyć, być w dialogu i stąd ta odpowiedź na taką potrzebę, stąd Miasteczko Zdrowia, na które wszystkich bardzo serdecznie zapraszam, zarówno dzisiaj, jak i jutro.
Agnieszko, jesteśmy kolejny raz na Miasteczku Zdrowia. Powiedz, y, z jakimi pytaniami przychodzą do Ciebie pacjenci?
Oj, pytania są przeróżne, począwszy od tego, jak zgubić zbędne kilogramy właśnie po okresie urlopowym, po okresie wakacyjnym, począwszy od tej właśnie przypadłości otyłości, a skończywszy w zasadzie na wszystkich dolegliwościach, tak? Czyli tutaj mamy różne przypadki kliniczne. Przed chwilką na przykład była pacjentka, która potrzebowała tutaj konsultacji w zakresie diety lekkostrawnej, boryka się na przykład właśnie z chorobami żołądka, ma problemy właśnie z refluksem, no i właśnie po to jest dietetyk, żeby troszeczkę rozjaśnić tutaj, jak ma się odżywiać pacjent, na co zwracać uwagę, czego unikać, a w drugą stronę również co jadać, tak? I jak, jak postępować ze swoją dietą. Także naprawdę przekrój, w zasadzie tutaj mamy pacjentów bardzo, bardzo różny, jest różnorodnie, i dzieci, i osoby dorosłe, osoby starsze, także wszystkich tutaj oczywiście miło witamy i zachęcam.
Y, Z jakich badań lub konsultacji Pani skorzystałaby najchętniej?
<laughs> Ja dzisiaj zbadałam znamiona i bardzo na to czekałam rzeczywiście, w, dlatego że po lecie w szczególności, po wakacjach, po kąpielach słonecznych, to jest bardzo ważne, żeby rzeczywiście zbadać te znamiona, które mamy na skórze i zapobiec jakimś nieprzyjemnym konsekwencjom. I udam się też na komputerowe badanie wzroku, ale jako okularnica robię to <laughs> bardzo regularnie, ponieważ to jest no, taka rzecz, z którą muszę się mierzyć każdego dnia.
Jakiego rodzaju badania, konsultacje dzisiaj oferujecie?
W naszym punkcie wykonujemy badania pod kątem ostrości wzroku. To jest wstępne badanie komputerowe, takie, żeby ewentualnie wskazać dalsze postępowanie, jakie kroki możemy podjąć, żeby jakby poprawić jakość widzenia. Także różne konsultacje związane z higieną wzroku. Odpowiadamy na różne pytania związane i z chorobami oczu, i z tym, jak sobie poradzić z problemami typu suchość oczu czy łzawienie. Także takie wstępne badanie komputerowe. Zapraszamy serdecznie.
O co najczęściej pytają pacjenci?
Głównie o pracę przy komputerze. Teraz no, takie czas, że jednak większość osób spędza mnóstwo czasu przy komputerze, także pojawiają się już i dzieci, które też mają problemy, o właśnie w szkole, tak zaczął się rok szkolny, także tutaj też zgłaszane są takie problemy z widzeniem z tablicy, właśnie pracy przy komputerze. No, starsze osoby głównie problemy takie no już bardziej medyczne podejrzewam, ale też tutaj na wszelkie pytania odpowiadamy i kierujemy, podpowiadamy, co dalej zrobić, żeby uzyskać jak najlepszą jakość widzenia.
Zdrowie to sprawa tak ważna, że trzeba dbać o nią każdego dnia, tak? I każdego dnia o tym myśleć i przede wszystkim zapobiegać, tak? Profilaktyka jest absolutnie kluczowa. Miasteczko jest takim przypomnieniem, jest jednorazowym, jednorocznym, raz w roku wydarzeniem po to, żeby przypomnieć, jak bardzo ważne jest dbanie o zdrowie, ale w ciągu całego roku jesteśmy cały czas w dialogu ze społecznością i staramy się przygotowywać taką ofertę, która będzie atrakcyjna dla, dla naszych mieszkańców, dla sąsiadów Orlenu, dla mieszkańców i mieszkanek Płocka. Natomiast to będzie zawsze takie jednoroczne wydarzenie, które będzie takim ukoronowaniem naszych całorocznych starań i całej naszej pracy w ciągu, w ciągu roku.
Panie komendancie, kolejny raz spotykamy się na Miasteczku Zdrowia. Co tym razem przygotowy- przygotowaliście dla uczestników tego wydarzenia?
Dzień dobry Państwu. E, tak, kolejny raz jesteśmy, właściwie jesteśmy na każdym miasteczku zdrowia. Dzisiaj, e, dzisiaj pokazujemy nasze wypos- wyposażenie, pokazujemy ubrania, w których bierzemy udział w działaniach ratowniczo-gaśniczych oraz tradycyjnie, to już jest taki gwóźdź programu naszego, to jest e, ćwiczenia z e, ogniem, zgaszenia, e, uży- użycia gaśnic e, podręcznych.
Pogoda nam trochę nie dopisała, ale widzę, że ludzie są. Z czego najchętniej korzystają?
Oczywiście z gaśnic, natomiast też mamy możliwość nauki e, udzielania pierwszej pomocy, konkret, konkretnie prowadzenia resuscytacji krążeniowo-oddechowej tutaj na naszych fantomach. Żeby było ciekawie, mamy fantomy zarówno osób dorosłych, jak i dzieci.
W jakich godzinach będziecie tutaj?
My jesteśmy do końca, to znaczy dzisiaj jesteśmy od godziny dziesiątej do osiemnastej i jutro to samo od dziesiątej do osiemnastej.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo, zapraszamy wszystkich.